Życie pełne jest zakrętów, starsi wątpliwości nie mają, młodsi gubią się, kiedy coś krzyżuje im plany. Są specjaliści, którzy trudne sytuacje rozwiązują. Nie ma rzeczy niemożliwych, tylko trzeba poznać złoty lek na wszystko. Poradnia pedagogiczno-psychologiczna w Ostródzie zaprasza uczniów klas siódmych i ósmych oraz pierwszych szkół ponadpodstawowych na sprytne warsztaty.
W trakcie tych zajęć uczniowie z jednej strony będą nabywali takie umiejętności nauki własnych emocji, rozpoznawania tych emocji, wyrażania ich, ale też zdobywania takich kompetencji, które pomogą im w, w kontaktach i w relacjach z innymi. Nauka okazywania też, mówienia o swoich potrzebach, nauka rozwiązywania konfliktów, czyli różnego rodzaju takie umiejętności emocjonalne i społeczne, które mają na celu ich tak wzmocnić psychicznie i, i ułatwić im takie, taką współpracę szeroko rozumianą z innymi.
Idąc dalej tym tropem, należy wspomnieć o pomocy skierowanej do jeszcze młodszych poprzez zabawę. Powiatowa Biblioteka Publiczna w Ostródzie zaprasza do wspólnego czytania Maluchy z rodzicami. Magiczna moc czytania bajek buduje silną więź rodzinną i kształci. Im więcej wiedzy nabytej w początkowym etapie rozwoju dziecka, tym łatwiej zrozumieć świat.
Czytamy bajki polskich autorów i po każdej przeczytanej bajce zapraszamy na zajęcia plastyczne dla dzieci. Czytamy w każdą drugą sobotę miesiąca w godzinach od dwunastej do czternastej.
Kończąc podstawówkę, stajemy przed pierwszym dorosłym wyborem. Wybór drogi życiowej to nie taka błaha rzecz. Ścieżka edukacyjno-zawodowa nie każdemu jest pisana taka sama. Predyspozycje to połowa sukcesu. Jak sobie pomóc? Słuchając mądrzejszych od siebie. Doradcy zawodowi służą radą.
Gra Podróż Bohatera jest dla wszystkich tych, którzy planują lub chcieliby odkryć swój potencjał i stać się bohaterem podróży własnego życia. Głównie jest skierowana dla uczniów klas ósmych szkół podstawowych i dla wszystkich uczniów ze wszystkich szkół ponadpodstawowych, którzy stoją pod znakiem zapytania, co robić ze sobą dalej, jak, jak w ogóle nauczyć się na co dzień planować, planować, ustalać cele, jak je realizować.
Pierwsze spotkanie dwudziestego czwartego lutego. Poradnia przyjmuje zapisy poprzez swoją stronę internetową lub za pośrednictwem pedagoga szkolnego. Nie ma powodu do obaw czy wstydu. Większość młodocianych taką samą drogę przeszła.